Siemano, tutaj ekipa po łebkach, witamy was w długo wyczekiwanym specjale na 1000 subów.
A mamy już dwa.
Mamy już dwa.
A dokładnie to 2,140 około.
Tak, rano było 237. I sprawdzałem sobie przed nagraniem odcinka dzisiaj rano, przygotowując pytania, że pierwszy post o tym, że mamy 1000 subów, był 11 maja. Jak to nagrywamy jest 8 czerwca, więc tylko miesiąc obsuwy, więc może do 11 czerwca wyjdzie ten film, zobaczymy. No.
To i tak lepiej niż... A dobra, nie będę mówił. <laughs>
Tak?
<laughs> Specjal na 100 subów.
Ja to powiem.
Dokładnie. Dobra. Przechodzimy do pytań. Zaczniemy sobie od pytań z YouTube'a. Dziękujemy wam wszystkim za pytania. Zadało chyba aż 4 czy 5 osób, ale pytań jest 30,
Damn.
więc na grubo. Oj, piesek dla widza sobie ucieka. Chodź.
Chyba nie uciekł.
Chyba.
Myślę, że on boi się.
<laughs> Ło!
Ale skoczył, ty.
Wyskoczył.
Nie wiedziałem, że on umie skakać.
Muszę go wypuścić, więc szybkie cięcie. Wróciliśmy po szybkim cięciu, po wypuszczeniu pieska dla widza i zaczynamy od pierwszego pytania z YouTube'a. KM11TA. Kto zapoczątkował i co zainspirowało do zaczęcia tego kanału? Kto zacznie? Dobra, ja zacznę.
Ja się wstydzę.
Generalnie to jest bardzo śmieszna historia, bo chyba nie.
<laughs> Nie no. A nie mówiliśmy o tym na jakimś podcaście? Mówiliśmy. Nie, chyba mówiliśmy.
Mówisz?
Mi się wydaje, że
No ale to opowiemy dla widza.
Powiemy jeszcze, bo to był chyba pierwszy podcast, tam kto
opowiadaliśmy o tym.
Tak.
nas słuchał wtedy.
Ogólnie chyba każdy w życiu ma coś takiego, że mówi, a założę sobie kanał na YouTubie czy podcast. I na przykład ja tak miałem przez wiele razy, że mówię, kurde, nagrałbym jakiś podcast, ale mówię, nie, dobra, no to nie ma sensu, nie ma z kim, nie ma co. I raz graliśmy sobie w piłeczkę, w niedzielę jak to w niedzielę, i spontanicznie okazało się, że Jagiellonia przeszła do czwartej rundy eliminacji do Ligi Mistrzów, nie, Ligi Europy wtedy.
Mhm.
Tak, i grała, trafili na Ajax.
I trafili na Ajax.
No i ja z Krzysiem i Jankiem, którego już z nami nie ma, byliśmy umówieni, <laughs> że jedziemy sobie wspólnie na mecz, a się okazało, że można kupić w sumie 4 bilety, więc spontanicznie szybko telefon wyleciał do Klaudiusza. Siema Klaudiusz, lecisz z nami na mecz.
Znaczy w sumie to chyba nawet tak nie było, wtedy byliśmy na Kepsie, pamiętam.
A ty byłeś z nami na kep. Tak, bo Janek wtedy jechał, dobra, sorry.
Tak. Janek do nas dzwonił, a ja byłem na Kepsie z wami.
Tak, bo Janek wrócił do domu właśnie, żeby ogarnąć te bilety. I dzwonił do mnie i zapytaliśmy Klaudiusza, Klaudiusz spontanicznie powiedział, dobra, jolo. No i pojechaliśmy do Białegostoku, byliśmy na meczu, jak wracaliśmy...
A to też była mocna historia, bo w jeden dzień pojechaliśmy od nas z Poznania praktycznie do Białegostoku i z powrotem.
Tak, w jedną dobę i wracając z Białegostoku, Klaudiusz z samego rana jechał nad morze, a ja o 5 musiałem jechać pociągiem z Poznania do Warszawy.
W jedną dobę.
Także wróciliśmy chyba o 3:30, więc to był niezły trip.
Tak, ale... No, ja całą drogę nad morze spałem, pamiętam.
Ja wstawałem o 5 do pracy.
<laughs> No i teraz,
<laughs> No to też prawda, to też prawda.
A w ogóle, wiecie co, nasuwa mi się takie przemyślenie, że Że Janka może z nami nie ma, ale gdyby nie pojechał do domu kupić tych biletów, nie byłoby nas tutaj dzisiaj.
bo...
To prawda, to prawda.
Mogłoby tak być, no. Ale to też było, i to było w sumie tak, że pomysł na podcast wiele wyszedł z mojej inicjatywy, bo jak wracaliśmy, Janek prowadził, Krzysiu <laughs> spał i tylko ja z Wicherem sobie gadaliśmy lekko wcięci po browarkach.
To prawda. Dokładnie.
Ja mówię, Mati, znaczy po soku jabłkowym, ja mówię, dawaj Mati, zrobimy podcast.
No, co ty gadasz?
I się zgodził i wzięliśmy też chłopaków. Krzychu spał, nie wiedział nawet, że coś się zaczęło, a no.
Krzycha wzięliśmy od biedy tak naprawdę, bo spał, to nie chcieliśmy go, ale...
Krzychowi, żeby nie było przykro, go wzięliśmy, bo
Tak, że nie
No.
spał.
ominęło coś, nie?
No. I w sumie tak to było.
I tak to powstało. Fajna historia. Zwłaszcza ten wyjazd, to jest fajna otoczka.
No to był ten wyjazd, no.
Wyjazd był super.
I pamiętajcie, drodzy widzowie, wtedy Ajax był na deskach przez 5 minut, bo strzelili bramkę w Jagiellonia pierwszą.
No. Przez 5 minut. Tak jest.
Najlepsze 5 minut w życiu.
Dobra, drugie pytanie od
Timestamp.
No właśnie.
Sorry.
Drugie pytanie od Marcin Ludwik. Planujecie wstawiać content inny niż piłka nożna? Na przykład jeden filmik dla odmiany z kuchennych zmagań waszej ekipy.
To ja powiem, że inny niż piłka tak, będzie to FIFA.
Ale to dalej około piłkarskie.
Ale tak, jeśli chodzi o kuchenne zmagania ekipy, co myślicie?
To by było śmieszne.
To by było śmieszne.
To by było ciekawe, no.
Możemy pomyśleć na 3 koła subów.
Nie no, co 1000 nie ma co robić specjala, bo się zabijemy.
Na 10.
My i tak mamy opóźnienie miesięczne z tym, to ty chcesz co 1000 zrobić ten?
No tak.
Następny na 5.
Dobra, to na 5 robimy content kucharski. I zawody w robieniu jedzenia.
O Boże.
To będzie straszne.
Tak jest. Dobra, to chyba przechodzimy do pytań z Instagrama.
Dobra. O, zobaczcie, tutaj jakiś Albert 6186 zadał pytanie, czy wierzyliście, że uda wam się zdobyć 1K subów.
Ja wierzyłem. Jakbym nie wierzył, to bym nie proponował w ogóle zakładania podcastu.
Ja wierzyłem, ale tak jak widziałem, jak początkowo to szło, nie sądziłem, że będzie to aż tak szybko. To znaczy do lutego była posłucha i 200 subów, a od marca jak to ruszyło, to w maju już mieliśmy 1000, a później w czerwcu, 1 czerwca 2.
Ale... No, ale to też jest zasługa tego, że zmieniliśmy trochę format, nie? Bo zaczęliśmy też w te krótsze, w krótsze treści.
Format, koncept.
To dużo dało.
Tak, tak.
To bardzo pomogło, te krótsze treści i to też pomaga też na podcasty teraz, bo wiesz, wcześniej podcasty po 50 views, a teraz niektóre mają tam setkę przebijają, więc też spoko, nie?
Tak, tak.
Więc po prostu trochę zmieniliśmy format i chyba się udało.
No i bardzo się udało.
Si.
Kolejne pytanie. Korcz Oliwia. Do kiedy chcecie wbić 2K?
Do dwóch tygodni temu,
<laughs>
Do 2 tygodni temu, no.
dziękujemy.
Dziękujemy.
Piesek się dobija.
Tak, no ale nie mogę go wpuścić, bo zaraz będzie chciał wyjść.
No.
Czy wpuszczamy?
Zostaw, niech sam stoi.
Zostaw. Zaraz mu się snudzi.
Kolejne pytanie.
Jakie macie plany na wakacje?
Dawaj, Krzysiu, zacznij.
Jakie mam plany na wakacje? Chciałbym odpocząć i gdzieś pojechać i dobrze się bawić, a mało pracować, a dużo soku pić.
Jabłkowego?
<laughs> Tak.
Okej.
Dobra, no to ja mam dużo wyjazdów na pewno, także na pewno sobie odpocznę. Chciałbym robić dużo kontentu znowu, zwłaszcza jak będą wakacje, zobaczymy, jak to z pracą się uda pogodzić, no ale fajnie by było do końca wakacji no te 3 koła dobić. Może nawet 4, ale no 3 mówiąc tak.
5.
No dobra.
Specjal kuchenny.
<laughs> A ja nie wiem, ja spontan, klasycznie. Ja nie mam jakichś takich planów turbo, coś tam.
Klasycznie. Dobra.
A, tak.
Dobra. No, to znowu pytanie od Korcz Oliwia. Który z was najlepiej gra, znak zapytania? Ale to w sumie nie wiem, czego się tyczy.
No w piłkę pewnie, nie?
No w piłkę nożną, no. Kto się wypowie, no.
No ja powiem tak, ja zacznę, jako że nie mam nic do stracenia. <laughs> To ja nigdy w sumie nie byłem jakoś...
<laughs>
O, może tak, moje granie w piłkę nie zaczęło się od tego, że mnie jarało granie w piłkę, tylko od tego, że jeździłem sobie na zawody lekkoatletyczne i potem sobie zacząłem grać w piłkę.
Krzychu, ale pytanie było, kto najlepiej gra w piłkę, a nie?
Więc ja miałem trochę inną ścieżkę rozwoju, pozdro. A kto najlepiej gra z nas w piłkę? Dlatego ja powiem, że nie ja i nie Klaudiusz, więc uznam, że Mati.
Ja bym powiedział, że Mati, no.
No dobra, dzięki. Ja powiem, bardziej godząc wszystkich, że to zależy, na co spojrzeć, bo jak możecie widzowie obczaić nasze TikToki, nasze challenge, to za dużego poziomu nie mamy i każdy tak naprawdę jest lepszy w innej dziedzinie. No Krzysiu na przykład biega najszybciej z nas wszystkich, nawet jak mamy grupę na 40 osób na Orlika, Krzysiu jest tą najszybszą osobą.
To jest śmieszne, bo Krzysiu ma nawet własny dźwięk biegania.
Tak. <laughs>
<laughs> Tylko słuchaj, takie tu, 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 już jeszcze nie zdążysz przed nim. Nawet jak jest na drugim końcu boiska, jak on odpala ten dźwięk biegania, to już pograne.
Tak jest. Zwłaszcza jak grasz 5 godzin, nikt nie ma siły, a się okazuje, że nagle Krzysiu robi tu, tu, tu z drugiego końca i wyciąga piłkę ślizgiem.
<laughs> No, to tak jest.
No Klaudiusz znowu ma dużo siły, jest mega masywny, potrafi załadować z dystansu bangera pod koniec meczu, no i ma świetne główki, a ja się świetnie czuję w podaniach, czasami mi strzały wejdą, no i dobrze się czuję w driblingu. No to jakbyśmy złączyli nas w jedno, to bylibyśmy ze złotą piłką w tym roku.
Bylibyśmy w drugim składzie Lecha.
To może jakbyśmy byli wszyscy jednym człowiekiem, to może by nas ta ekipa fantasy zaprosiła na złoto.
Może tak, <laughs> może tak. No dobra, kolejne pytanie. Znów Korcz Oliwia. Jak zaczęła się wasza przygoda z piłką? Kto chce zacząć? No Krzysiu w sumie odpowiedział.
No w sumie już odpowiedziałem na to pytanie, nie?
Krzysiu już odpowiedział, to dawaj ty, Klaudiusz.
Z piłką, ale w sensie, że no dobra.
Jak zacząłeś grać w piłkę?
Aha, grać, no to w sumie jak miałem Nie wiem, nie pamiętam, piąta klasa, czwarta, to się zapisałem do szkółki piłkarskiej jakiejś tam. Ale nigdy nie miałem zbyt dużego talentu, ale sobie coś tam grałem i to w sumie tyle. Teraz tak gram sobie spontanicznie tylko na Orliku i w Iskierce Brodowo, chociaż bardzo dawno mnie nie było. No bo niestety sesja i te sprawy.
A propos, no ja właśnie też nie mogłem przez cały miesiąc. Dzisiaj grali mecz z Zielnikami. Widziałeś wynik?
Nie.
15-5.
Dla zielników.
Dla Zielników, no nie dla nas.
No wiadomo.
Dobrze poszło.
Bramka na 12-1 podciąłem skrzydła.
No ale jakbyśmy to skrócili, to jest 3 do 1.
No <laughs> w sumie tak, no.
Dobre ratio.
No dobra, no to moja przygoda zaczęła się od tego, że ja generalnie od dziecka byłem mega wstydliwy, ale chciałem pograć w piłkę i mama zaprowadziła mnie, a dla mnie to było w sumie wtedy z 2 kilometry do kostrzyńskiego klubu Lechia Kostrzyn, żebym poszedł na swój pierwszy trening. I jak już weszliśmy tam praktycznie do tej siedziby klubu, gdzie mama chciała tam pogadać z kimś, żeby mnie zapisać, widziałem, jak wychodził taki dorosły ziomek. On tam miał, nie wiem, z 16 czy 18 lat, ale miał tak groźny wyraz twarzy, że się przestraszyłem, powiedziałem, że nie chcę i wróciłem do domu, już od tego czasu nie grałem. I później tylko to, co w szkole sobie zawsze się grywało. Chodziłem potem na treningi w Poznaniu w pierwszej klasie, to tam była jakaś szkółka, nie wiem, czy to Warty Poznań, no ale koszulki Warty mieliśmy. Też byłem na 3 treningach, ale też mi się nie podobało, bo każdy trening wyglądał tak, że było dzielenie na grupy z synem trenera i wszystkimi najlepszymi grajkami, na mnie i wszystkich takich najsłabszych. To zawsze nie miało sensu, zawsze było 5-0, 6-0, się nie dało tak grać. Później znowu się przeprowadziłem do Kostrzyna i w podstawówce też już nie grałem w żadnej szkółce, grałem normalnie w piłkę i w sumie cały czas tak samo. Chodziłem tylko na Orlika co tydzień. Czasami jak nie było dużo w szkole, to chodziłem codziennie, co 2 dni, pamiętam wakacje. Jak byłem taki mega gruby, chyba to był na przełomie 7 klasy, schudłem 15 kilo, ale ja codziennie, całe wakacje, dzień w dzień, od 8 do 20 siedziałem na Orliku, kopałem piłkę, tylko przerwa była po pójście po wodę, nie?
Mhm.
No i tak w sumie cały czas grałem.
No to ja też jak zaczynałem grać w piłkę, byłem gruby.
No to ja mogę dać takie moje memorable.
Tylko Krzysiu nie był.
Ja nie byłem gruby, ja nigdy nie byłem gruby, ja nie wiem, co to znaczy
Ale
To ty będzie na
gruby.
frajer.
starość.
No, ja będę na starość tłusty, ale ja dam w sumie takie najbardziej memorable wspomnienia z moich początków gry w piłkę. To było takich dwóch starszych ziomków. Ogólnie tam w Marzeninie, gdzie sobie graliśmy za młodości mojej, jak byłem kidosem.
<laughs> Mój żebyś miał 50 lat za młodości.
Mówię, jakbym miał 50 lat, nie? No. To zjeżdżała się taka ekipka starszych typów.
W sumie.
I tam był jeden taki grubszy gościu. I on był taki, wiesz, spoko, on do wszystkich młodych coś tam podchodził, gadał i mówił, jak mają grać, co mają robić. Mówił, że ty wyglądasz jak taki piłkarz, ty wyglądasz jak taki. I on mi się zapisał w mojej głowie jako takie dobre wspomnienie z tej piłeczki. Drugie takie wspomnienie, które pamiętam do dziś, to był taki chłop, na którego mówili Cyta. I pamiętam, że kiedyś sobie on kopnął piłkę tak z całej epy i akurat przebiegałem i dostałem prosto w mordę, a że byłem dzieckiem, to dosłownie zmiotło mnie to z planszy.
Boże. Ja pamiętam...
<laughs> Ale też kiedyś tak dostałem w ryj.
On był, wiesz, on był o wiele wyższy i szerszy od Klaudiusza, on był też taki dosyć tęgawy, nie?
Wow. No.
Więc no, to pamiętam, bo to bolało akurat.
Nie. Ja też kiedyś w ryj dostałem, było człowieku.
Dojść do siebie po takim czymś jak za dzieciaka to ciężko.
Tak, no. To ja miałem kiedyś tak, że miałem mega krwawienie z nosa. Nie wiem, czy to też w sumie nie było z tą anemią też, jakieś takie początki, ale ja potrafiłem krwawić z nosa nawet po 10 razy dziennie. Tak nie, że mocno, ale no krwawiłem i jak grałem w piłkę, wystarczyło, że dostałem albo w brzuch, albo w okolice twarzy, a to było często, no bo w tym wieku no to się kopie wiadomo jak, szczuba, to krwawiłem tak obficie. A jeszcze pamiętam z tych memorable wspomnień, jak miałem chyba 6 lat i dziadek mnie zabrał na boisko i to było takie typowy tartan, takie sztuczne boisko i graliśmy sobie i tam grały jakieś ziutki z gimnazjum i parę właśnie nas młodych wzięło. I pamiętam, chciałem odebrać jakiemuś ziomkowi piłkę, podłożyłem nogę i ziomek się o mnie potknął. Chłop się potknął o sześciolatka, wywalił się na ziemię, miał takie lekkie zadrapanie i zaczął mnie wyzywać, że odszkodowanie mu będę płacił. I się spłakał.
Ale frajer.
Śmieszne, śmieszne.
XD.
Dobra, no to co? Kolejne pytanie.
Moja kolej?
Tak.
Dobra, Krzysiu, kiedy buskus? To nie do nas.
No, już widzę, że to pytanie personalnie pod osobę. No to odpowiem tak.
Ciekawe, kto je zadał.
A przeczytaj nickname.
Mati 27W.
A to nie znam.
Nie znam. Ale to odpowiem tak. No kurde, myślę nad tym. Jedyne, co mnie przeraża, to to, że moja linia włosów może nie pasować do tego typu fryzury, bo ja mam przedziałek z boku.
A pokaż dla widza.
Nie, on się boi, że ma zakola i
I ja się
Pokaż dla widza linię
nie odrosną włosy.
boję, że zakola mi będzie <laughs> widać.
Pokaż dla widza z linię włosów.
A co, zakola czy linia włosów?
Linię włosów zrób tak, podnieś. Nie, no jest git.
Nie jest źle, nie? Ale mi bardziej tutaj ten przedziałek z boku będzie przeszkadzał, bo z drugiej strony bym musiał sobie wyciąć.
No.
Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale powiem tak, jak będzie 10, to przemyślę to.
Oho, jeszcze 2 dni.
Czyli za 2 dni.
<laughs> No dobra, to jeszcze jedno pytanie. A to już nie od Matiego.
Dobra.
O to nie pytanie, to stwierdzenie.
W sumie stwierdzenie.
Tak. No tutaj ktoś się chciał pochwalić opinią. Szczesny, podłoga 7-7, podłoga to chyba Wojtek Szczęsny napisał.
Możliwe.
Kostrzyn WLKP, go ty.
Nie wiem, o co chodzi z Kostrzynem Wielkopolskim, dlaczego jest GOAT, ale...
Ja zauważyłem, że ludzie pod naszymi materiałami wypisują nazwy wielu różnych miejscowości i miast.
Tak, jakaś Kostrzyn, jakaś Września i chyba Paczkowo.
Jakieś paczkowo, nie wiem, co to są za...
Czy Pączkowo, coś takiego.
<laughs> Pączkowo.
<laughs>
No, nie wiem, o co chodzi, ale opamiętajcie się.
To nie GeoGuessr.
No właśnie. To nie GeoGuessr. <laughs>
<laughs> No dobra, tutaj mamy pytania, jak już dodaliśmy... A, no tak widzowie, bo 2 tygodnie temu miało się już pojawić Q&A i szybkie wyjaśnienie, dlaczego nie było.
Mieliśmy nagrywać, no.
No otóż spotkaliśmy się na, tak jak jeśli słuchaliście podcastu, to wiecie, na play-offy do Premier League, które wygrał Sunderland, ale o tym więcej powiemy na podcaście. Na meczu Lecha o mistrzostwo, który też wygrał i o tym też się dowiecie na podcaście. I po tym mieliśmy się wziąć za nagrywanie Q&A, ale tak się stało, że jeszcze przed końcem meczu Lecha wsiedliśmy w pociąg, pojechaliśmy na fetę mistrzowską, o czym też usłyszycie na podcaście.
Ej, a co jeżeli podcast wyjdzie szybciej od tego?
Ale to na następnym.
Nie wyjdzie, nie ma szans. Nie przepuszczę.
No i wtedy dodaliśmy posta w ten dzień, w którym mieliśmy to nagrywać, że możecie dodać jeszcze szybko jakieś pytania, no i pojawiło się kilka i jedno z nich zadał Bimbeczek.
Okej.
Gdzie nagrywacie? Na boisku.
Wszędzie.
Na boisku, które akurat jest wolne w okolicy.
Tak, przejeżdżamy, przechodzimy, przejeżdżamy, jest wolne, to tam nagrywamy.
Dobra. Nie mam pytań, ale cieszę się, że tworzycie coś swojego i tak oryginalnego.
Alicja, Grygiel, Podłoga.
Tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy, pozdrawiamy. I jeszcze jedno ostatnie
<laughs> Mocny statement na koniec.
O.
stwierdzenie na koniec.
Dobra. Dam przeczytać nazwę użytkownika? Korcz Oliwia pisze.
Nie!
<laughs> Jak bot to przeczytałem. Tylko idioci nie obserwują takiego mocarnego kontentu.
Zgadzam się. To...
+1 dla Oliwii.
Musicie obserwować.
Tak, więc jeśli nie jesteście idiotami, obserwujcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, obserwujcie Instagrama, TikToka, YouTube'a. A to był nasz specjal na 1000 subów, nasze Q&A, które wyszło miesiąc później.
Który wychodzi miesiąc później, kiedy już mamy dwa koła, więc możemy zrobić, że to jest łączony specjal.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ale za to na 2000 subów będzie coś, czego się chyba nikt z was nie spodziewa, patrząc na nasze osoby.
Nie, no nie.
Nie no, musimy to zrobić.
Musimy to zrobić, Klaudiusz jest załamany, ale dla widzów to zrobimy.
Dla widzów.
Czemu ja mam mniejszość? Ja sumarycznie jestem od was cięższy, kurwa.
Nie!
Głosujemy, kto jest za specjalem na dwa koła. Przegłosowane.
No nie.
Także jeszcze raz, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, obserwujcie wszystkie nasze sociale i żegnamy się. Siema!
Nie.
Siemano.